Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale z gry WarThunder. Yy, wiem, tak, wiem, ostatni odcinek był osiem miesięcy temu, yy, ale to dlatego, że po prostu YouTube ucina mi zasięgi, przez co ja, nie widząc efektów tych odcinków, tracę tak naprawdę chęci, żeby cokolwiek nagrać. Nie tak, że nie mam o czym, czy jakiś inny powód, po prostu, no, czy wam by się chciało robić coś, co nie ma sensu, co widzicie, że nie przynosi skutków? Yy, no, wątpię w to, szczerze mówiąc. Dlatego też proszę was dzisiaj, żebyście polajkowali ten film i zostawili suba na kanale, ponieważ algorytm YouTube'a działa tak, że jeśli na przykład dacie mi suba, czy polajku-, polajkujecie film, to ten film pójdzie dalej, więcej osób go zobaczy, yy, przez co będzie miał większy zasięg i może jakkolwiek bardziej się w końcu rozwinę. Yy, także no tyle. Dzisiaj sobie zagramy Abramsem M jeden A jeden A, A I M, czyli w sumie jak ja to mówię A I M. Yy, jest to maszyna dywizjonowa w drzewku amerykańskim. Jest jeszcze niby M jeden A jeden Clickbait. Yy, Jest to premka, w miarę spoko premka, ale uważam, że A I M jest lepszy, ponieważ ma na przykład lepszą termowizję. W gruncie rzeczy to tak naprawdę mało czym się różnią, a że A I M ma lepszą termowizję, to też więcej tam widać. Yy, Za dużo się na moim koncie nie zmieniło. Parę tam nowych rzeczy mam, ale także o tym też będzie można nagrać odcinek, jeśli ten jakkolwiek się bardziej powiedzie. Yy, używam tego Abramsa w N A P z A dziesięć, dlatego że po prostu nie mam żadnego innego sensownego samolotu yy, na wysokim poziomie w drzewku amerykańskim. A że no, pieniędzy za dużo się nie posiada, to ciężko kupić jakąkolwiek inną premkę. Yy, także no, nie będę przedłużał, wejdziemy sobie po prostu do bitewki i zobaczymy, jak pójdzie tym Abramsem. Mapa spoko. Jedna w sumie z lepszych, ale też jedna z najbardziej ryzykownych map. Jeśli się popełni jakikolwiek błąd, to jest dość naprawdę szybko zginąć.
Mm. Ta, ta dziesiątka już tak średnio sobie daje na tym poziomie radę, mimo że no, sama A dziesięć sama w sobie jest naprawdę zarąbistym samolotem, czy to do grindowania drzewka yy, amerykańskiego, jeśli chodzi o samoloty, czy to yy, do naziemek, ale na swoim poziomie, czyli dziesięć trzy, a nie na jedenaście siedem. To jest naprawdę wtedy spoko maszynka, ale no tutaj już są pancyry, także ciężko cokolwiek zrobić. Tym bardziej, że no pancer jest jak dla mnie przesadzonym, przesadzoną pelotą i powinien dostać nerfa. Według mnie. O kurde. Już ktoś tu jest. Staram się tu wjechać, żeby może nie przyjęli tego. I tutaj sobie poczekamy na... Oj. Misnąłem strzał. Teraz... Dobra, żyję jeszcze. Ale żebym to zrypał, zaraz ginę. O Jezu. Nie poszło mi to po mojej myśli. Jak na razie Abrams nie pokazuje się zbyt dobrej strony, ale co prawda przetrwał jeden strzał, także to już jest cud w sumie, bo wystarczy, że się strzeli pomiędzy wieżą a kadłubem Abramsa i tak naprawdę jest już po nim. Coś tam strzela. Strzelało. Ale mi nie pokazało, z której strony niestety. Albo nie zauważyłem. Jest też taka opcja. Tam jechało coś. Boże, na tym poziomie taka pelota? Się nie narzekam, bo to zawsze jeden pancer mniej, nie? Ale... Ale że kurde, ktoś się zdecydował wziąć jednak taką pelotę, to się troszeczkę zdziwiłem.
Zauważyłem również, że będę musiał sobie zmniejszyć ustawienia, jeśli chodzi o War Thundera, czy to graficzne, czy też inne, żeby po prostu rozgrywka na filmie wyglądała płynniej. No bo nie ukrywajmy się, ja jakiegoś najlepszego sprzętu nie posiadam. No. Taki jest właśnie Abrams. Naprawdę solidna maszynka, a już w ogóle jeśli chodzi o snajpienie, z tą termowizją daje radę naprawdę. Wiem, że teraz już kampię przy spawnie, ale i tak już jest wygrana bitwa, także chcę jak najwięcej po prostu zrobić. No głównie na tej mapie kończy się bitwa tak, że jedna ze stron wygrywa wszystko i potem już tylko kampi na spawnie. Niestety z tych spawnów jest ciężko jakkolwiek uciec gdzieś dalej, żeby pozbyć się wrogów. Kurde. Za długo się zastanawiałem, gdzie strzelić. O! Arta? Skąd? No, tam coś było. Dobra, cofka, bo mnie na mapie widać. Jedziemy sobie na B zobaczyć. Tutaj przejmowane jest, w sensie no... Przejmowane, nasi już tutaj kogoś załatwili, ale widziałem na mapie, że dwóch wrogów było. Z T Z. Co tu się stało? Co jest?
Nie mam pojęcia, co tutaj się stało w tym momencie. Mobilność Abramsa też jest naprawdę dobra. Narzekać na niego, no, na nią no nie mogę. Jedyny minus jest taki, że w sumie jak ktoś wiedzie strzelić, to bardzo łatwo jest się Abramsa pozbyć. Tutaj kolega na przykład celował mi w dolną płytę, co go w sumie zgubiło. Wystarczy, żeby mnie walnął pomiędzy wieżę a kadłub, tak naprawdę wizjer kierowcy i by było po mnie. Abramsa jest bardzo łatwo zniszczyć. No tyle łatwo jest się wstrzelić pomiędzy ten kadłub a wieżę, że no ciężko jest Abramsa nie załatwić, jak się tam strzeli. Trzeba mieć naprawdę pecha. No i wygrana. Zagramy sobie jeszcze jedną bitewkę tym Abramsem. Ta naprawdę nie była zła, ale lep- zawsze mogła być lepsza. Następny odcinek, mam nadzieję, że już poprawię tę ilość klatek. I też mam nadzieję, że jednak właśnie zasubskrybujecie kanał i polubicie ten film, żeby do większej ilości, do większej ilości ludzi trafił. Fajnie by jednak było, jak jakiekolwiek większe wyświetlenia już robić. Nie mówię o jakichś tam tysiącach, bo jak na razie tylko jeden mój film miał tysiąc wyświetleń, ale mówię jakieś, nie wiem, z trzydzieści wyświetleń, pięćdziesiąt może. Takie naprawdę już, żebym widział, że ktokolwiek to ogląda jednak. A nie cztery <laughs> wyświetlenia, jak chyba ostatni odcinek miał. Zresztą zdaję sobie sprawę, że są youtuberzy, którzy robią, robią to po prostu lepiej ode mnie, którzy zapewne znają się, znają też się lepiej ode mnie na niektórych rzeczach, ale ja po prostu robię to, co umiem, to, co mogę. Się staram. Fajnie by było, jakbyście to docenili. Ta dwa A cztery tutaj mnie przestraszyła przez chwilę. Musiał mi naprawdę w wieżę strzelić, że nic mi nie zrobił.
Dobra, tutaj tam sobie nasz stoi. Tutaj wjadę tak no ostrożnie, bo ta dwa czwórka gdzieś tu dalej zapewne jest. No ostrożnie. Dobra, tego zniszczyli, to po mnie nie pojedzie. Może zdążę się naprawić. Kurde, wiedziałem, że tu po lewej jest wróg, ale nie myślałem, że tutaj patrzy. Tylko chciałem sobie tutaj ten przesmyk minąć. Zostało mi tylko dwóch załogantów, także będę ładował pięć lat. Mam nadzieję, że ta arta mnie nie zdejmie. Na razie nic nie zrobiłem jeszcze w tej bitwie sensownego. Fajnie by było się stąd ruszyć. Nie ma nikogo. Słyszę tu coś jedzie. Ten nasz. Bardzo słyszałem, że coś leci. Ta helka. No jak fajnie jak jest, jak ma się to sto F P S, a nie sześćdziesiąt. Czuć różnicę naprawdę. Nie powiem. Już się zbliżam do ich respa. Niestety. Ale jeśli chcę cokolwiek zrobić jeszcze, to muszę tak grać. O! Dwa A czwórka? Gdzie? Od tyłu. No widzę, że tutaj nasi poginęli teraz. Czy tutaj dalej się biją? No bo zobaczymy, co tutaj się dzieje. O, ekran się rozbije. No właśnie.
Ktoś się rozbił. Ja myślę, że tutaj nasi już powybijali wszystkich, a tu się okazuje, że jednak nie. To są dwa pojazdy. Jeden leży. Kurde, co się stało? Dobra, nie może obracać wieży. O tyle dobrze. A co to się stało? Myślałem, że mi szybciej tego wymieni. Dzięki, stary. Niestety nie mam uzupełnienia załogi jeszcze zbadanego. Także ciekawie będzie. Coś tu jedzie. I tutaj też jedzie. Kurde, sporo ich. Nie zauważył mnie już. Dostał. Nie przeładuje, ma, je, ma jeden strzał. W te ruskie też ładnie wchodzi w wizjer kierowcy. Nie wiem, co ja mam tu na naprawę, ale się naprawię. Hmm. Tutaj ktoś strzela, dobra, pilota. Ale fart. Eee, zginę chyba od tej piloty.
Zauważył mnie. Niedobrze. Aj. Kurde, szkoda. Sprawdźmy, czy mam jakiś sensowny zestaw, żeby... Tego nie mogę. Uh-uh. Dobra, wezmę ten. Najwyżej z działka cokolwiek spróbujemy podziałać. Może się coś uda zrobić. Trochę nas zaniżyło. Także nie powinno być tutaj pancyrów jeszcze. Roland. Zobaczymy, czy cokolwiek z tego wyjdzie. Nie we mnie na szczęście chyba. Nie, dobra, we mnie. Albo nie? No, to w tą na dziesiątkę było. Nie wiem, czy zdążę dolecieć, zanim wygramy. Niestety nie udało się trafić żadnej mapy otwartej bardziej. Chciałem wam pokazać, że faktycznie fajnie się również gra na daleko tym Abramsem. Kurde. Dobra. Zawrócić muszę. W miarę możliwości, tak żeby mnie pelota nie dopadła. A, jeszcze się rozbiłem. <laughs> Za bardzo chciałem go dopaść. E, także no, dwie bitewki. Wygrane, no bo wątpię, żebyście to przegrali. Co mogę wam powiedzieć? Abrams naprawdę porządna maszyna. Do line-upu na pewno bym ją brał. Jeśli, kto, jeśli ktoś chciałby robić sobie line-up, na przykład z premek, to już na pewno bym mógł wziąć właśnie, mimo że to premka nie jest, to jest naprawdę porządna maszyna. Tu macie trzy premki, się no trzy, no. Dwie premki już do tego line-upu, a jeśli nie, no to co, no. Jest Abrams, jest Pelota, jest A dwa, Jest naprawdę sporo maszyn, które się, z którymi ta maszyna prawie w, w line-upie by pasowała. H S T V L. Myślę, że nawet Wolfpack by dawał radę. No ale co, nie będę przedłużać. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli ktoś lubi Amerykę, naprawdę polecam badać sobie ten czołg dywizjonowy. I do zobaczenia w następnym odcinku. Także cześć!